Cześć, tu Miłosz ze Starka. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować Forda Mondeo w wersji Liftback, dwa tysiące piętnasty rok, jeden pięć benzyna EcoBoost. Jeden z lepszych benzynowych silników. Auto bogato wyposażone, lampy do jazdy dziennej L E D, full L E D, obręcze siedemnastocalowe, wykończenia chromowe, lampy LEDowe z tyłu jak i z przodu. Auto w bogatej wersji wyposażenia. Tapicerka skórzana w bardzo ładnym stanie. Fotele w pełni elektryczne, skórzane, podgrzewane. Co najważniejsze, klimatronik dwie strefy, podgrzewane fotele i auto samo parkuje. Można sobie wybrać opcję samego parkowania. Wtedy pokazuje nam, gdzie mamy podjechać. Najpierw trzeba ustawić się na ulicy wkoło samochodów. Później nam pokaże, jak mamy zaparkować. Yy, co z ważnych elementów w tym samochodzie, to jest to, iż auto ma pierwszego właściciela i przebieg sto dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów. Serwisowane, udokumentowana historia, książka serwisowa, dwa kluczyki, skrzynia manualna sześciobiegowa. Ładnie utrzymany egzemplarz. Pierwszy właściciel, import z Niemiec, dwa tysiące piętnasty rok, jeden pięć EcoBoost, lampy LEDowe przód, tył, grzane fotele, liftback, czarny, chromy. Bardzo ładnie zadbane auto, bezwypadkowe. Gorąco polecam, hej.